Witam wszech oglądających mnie wacków. Mam ja zaszczyta zaprosić was na odcinka specjalnego. Za pomocą fragmentów z niektórych odcinków pokażę ja wam ewolucję krwawego krzyka. Czasem będą moje komentarze. No to zaczynamy senomanie showa. Porównaj tasę pierwszy odcinek, a dla przykłada trzeci. Albo czwarty. Ósmy czy dziesiąty. I już różnica, no nie? No jacha. A ty czego tu darmo zjadzie? Szukam guza. No to go żeś se znalazł, wieśmaku. Sezon pierwszy miał 11 odcinków i powstał w 2007 roku. Potem był sezon drugi z 13 odcinkami. Pokażę ja wam je tak szybciorem w skrócie i od razu sezona trzeciego, który też miał 13 odcinków. Tyle razy żem ci mówił, Brutu, żebyś nie pożerał listonoszy. Początkowo twórcy skupiali się na mojej postaci hihi, ale mam zaciesza hihi. Tło było pomijane. Przełom nastąpił pod koniec czwartej serii. Zobacz tasę, jak szedł czwarty sezon.
Fajowo no nie? Fajowo hihi. Czego tu? Z nudów, bo mam wakacje. Bierz dupę w troki i spieprzaj mi stąd, zanim się zdenerwuję. Papa. Wieśniaki mi przeszkadzają. We piątym sezonie i we szóstym to już w ogóle bomba wizualna i super fazucha hihi. Poproszę kopa w dupę. 5 złotych. To je pompka do dupy. Do końca roku postaramy się skończyć serię siódmą, a z nowym rokiem wystartować z kolejną. Obaczym jak wyjdzie. Jeszcze trochę se pofazuję na ekranie. Twórcy na pewno chcą dobić do setki, także będzie co oglądać. Zobacz ta se parę fragmentów z najnowszego sezonu. Dobra, będę ja kończył, bo czas antenowy minął. Na razie mata łebki spokojne czupryny co do przyszłości seriala. Jak zobaczy ta tytuł odcinka Żegnaj szpukowy duchu, to będzie koniec. No to nara wam. Ale słabiutko.
Teraz możesz się wyszumieć.